Już tam w oddali widać zawodników, którzy szykują się na start. Więc elo, velo, rowerzyści i kolarze, to co dzisiaj wam pokażę, to Mistrzostwa Polski gravelowe, które się odbywają u mnie na podwórku we Włocławku. Jestem mega podjarany, a jednocześnie mega zestresowany. Od rana chyba ze dwadzieścia razy już byłem na kiblu. Redukcja wagi pełną parą. Jest totalna masakra. Jakoś tak się stresuję dzisiaj, że nie wiem, jak mi pójdzie. Mam nadzieję, że będzie bez awarii, bo to jest najważniejsze, że przejadę cały dystans stu dwudziestu kilometrów. Na początku startują juniorzy, młodziki, mastersi, elita, więc no, obsada jest dosyć spora. Jest ponad pięciuset zawodników. To bardzo fajny wynik z tego, co mi się wydaje, jak tutaj na nasze lokalne tereny. Dawno nie było tutaj takiej imprezy. Ja w tym roku robiłem welostawkę, czyli taką ustawkę gravelową, gdzie jechaliśmy mniej więcej tymi terenami. Tu są troszeczkę, trochę inaczej to jest zrobione. Droga totalnie zamknięta, start wspólny. Ja na moim dystansie z stu dwudziestu kilometrów jest aż dziewięćdziesiąt osób, czyli nie mało. Chyba ze dwa razy więcej jest na krótszym dystansie, więc tu, Jezus, nie wiem, co to się będzie działo. Mam nadzieję, że będzie bezpiecznie, bo to jest bardzo, bardzo ważne. O, nie wiem, co mam powiedzieć. Naprawdę cieszę się, że w końcu we Włocławku jest taka impreza. Czegoś takiego brakowało. Ja tutaj praktycznie na tych terenach zaczynałem swoje przygody na M T B jakieś dziesięć lat temu. Był, co, co roku się odbywał maraton M T B. Chyba ze trzy razy. Później troszeczkę temat ucichł. Przez dłuższy czas nic takiego fajnego tutaj w okolicy, czy tutaj na miejscu takiego nie było. Dzięki między innymi Kamilowi i Michałowi, e, którzy są organizatorami tej imprezy, udało się coś takiego zorganizować. Nie udało się, oni to po prostu zrobili. No mam nadzieję, że emocje będą fajne. Trasa nie jest łatwa, bo e, dystans robi swoje. Są mom-, dwa momenty takie mocno piaszczyste, są dwa momenty bardziej techniczne. O, jest i mój podopieczny, nawet mnie nie zauważył. Na nowych oponach, Wolfpackach, Super Speedach. Prawie co wygrał Robinsonadę na dystansie osiemdziesiąt kilometrów. Zobaczymy, jak dzisiaj mu pójdzie. On jedzie dzisiaj sześćdziesiąt, ja sto dwadzieścia. Trzymam za niego kciuki i trzymam kciuki za wszystkich, którzy dzisiaj tutaj startują, żeby poszło jak najlepiej. A wiadomo, co będzie, to będzie. Widziałem, że nawet, że jest zielony F szesnaście z jakimś swoim teamem F szesnaście Cycle Club. Zobaczymy, chyba się szykuje na pudło. Dobra, lecę na start, trzeba się dobrze ustawić, bo tutaj no, jest dosyć sporo osób, więc no, od samego startu warto być w czubie. O, chyba ktoś już startuje, jakaś, jakaś grupa. Lecę. Siemanko, jak tam nastawienie?
A dziękuję, bardzo dobrze.
Dobrze, jakie ciśnienie załadowałeś?
dwa osiem, takie dwa osiem, dwa dziewięć.
dwa osiem. To i tak za dużo, ale dobra, dobra.
Za dużo? Ale z przodu mam więcej, z tyłu mam mniej.
No to odwrotnie powinno być. Z przodu dajesz mniej, z tyłu dajesz więcej, no.
Kurwa. Nie no, ale tam mam z dwa osiem, to mam dwa dziewięć, no.
Oj.
Dobra, no trochę cięższy jesteś, dobra, jakoś ten.
Nie będzie. A ty, a o której ruszasz?
Dobra. No dziesiąta pięć, to jest dziesiąta dziesięć, tak?
A, no.
Dobra. Będzie dobrze, trzymam kciuki.
No i wzajemnie.
To tam os ostrożnie.
<laughs> Jadę na jednym bidonie.
No to, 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 ty to możesz.
No ty na dwa jedziesz, nie? Bo masz większy dy dystans.
Nie.
A.
E, drugi będę miał po drodze.
Aha, o.
<laughs>
Uważajcie, teraz trzeba mądre rzeczy mówić. Garmin jest the best.
Tak, Garmin, tak.
I G Sport jest shit.
D J. Dobra. A so, jest cała ekipa.
Wahoo też. I G P Sport też są dobre. Ty się trzymaj celebrytów, a nie jakiś lamerów tam.
Tak.
No.
Rona, którego miałem okazję poznać, bardzo fajne spotkanie w Bolesławcu na Predatorze, zdobył wicemistrzostwo Polski twórców cyfrowych.
Siema. Wiem, wiem. Do nich mi jeszcze trochę brakuje.
Tak, tak.
Powodzenia, moi drodzy!
Trzeba tam się znaleźć, że tak powiem.
Dobra, a ja myślałem, że tutaj bardziej.
Nie, no właśnie też myślałam, że będą się przybliżać, ale...
Go, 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 go!
Dobra, ale. Poszli.
dwadzieścia pięć, już niespełna dwie minuty do startu.
W tamtym roku ja przyjechałem na Śląsk na mistrzostwa, w tym roku Śląsk przyjechał tutaj, na Kujawy.
Tak, no chciałem się, wiesz, no chciałem się ten, nie?
<laughs>
Żeby nie było. Chciałem poznać też twoje tereny, nie?
O.
Szczególnie na starcie, gdy jesteście w tłoku, uważajcie na siebie. Bardzo proszę o udrożnienie trasy.
Żadnej muzyczki, niż jakieś
I wszyscy teraz
Nic, nic, nic.
A C D, A C D C, jakby
wsłuchujemy się,
Tak właśnie, tak właśnie cisza, no.
leciało coś, a nie.
czekając na gwizdek sędziego, który
No nic, muszę
Tak.
będzie oznaczał start.
Tara, tara. Tum, tum, tururum, tum.
I ruszają. Głośniejsze, głośniejsze te brawa prosimy, głośniejsze.
Ale tu już się rozjeździło. Uwaga! Kurwa. Miała być zabezpieczona trasa.
Prosto. Uwaga. A. Uwaga. Uwaga. No i kolejny gorszy moment na początku. Tu ogień. Uwaga. Selekcja, co? Kurwa. To jest te gorsze piaski. Tam dalej było kawałek lepiej. Ale się człowiek zakwasił. Dobra. Jedziemy, panowie, jedziemy. I zmiana. Dawaj. Raz, raz, raz. Jedziemy, kurwa, jedziemy. Dawać, dawać.
Dawać, panowie, dawać!
Kawałek spróbuję.
Teraz będzie rzeźnik. Które zło wybrać? Lewo czy prawo? Dawaj, wstawaj. Tam wszystko w porządku? Dajesz, dajesz. Jak Mathieu van der Poel. Najgorszy stale środki. Dawno nie biegałem.
M T B tu jest ciężko, kurwa.
Ach, dawaj. Nie ma to jak bloki szosowe na takiej gravelowej trasie. Nareszcie shooterek premium. Środkiem, środkiem.
A nie pamiętam tego odcinka za bardzo. To jest chyba jakaś zmiana. Tu cały czas miały być premiumy. Godzinka mija, średnia trzydzieści trzy i trzy. Ogień jest. O, wszystko już się przerzeziło. O, ponad trzysta watów mocy znormalizowanej. Trochę słabiej niż na Predatorze, ale tu jest dłuższy dystans. O, sekcja techniczna. To uwaga.
Wczoraj wieczorem twój filmik oglądam i mówię, kurwa, zmienił oponę.
<laughs>
Już nie miałem czasu, i się ślizgam w tych karachach.
Ty krótki jedziesz?
Obserwuję cię, wiesz, co mówisz?
Ty krótki?
Nie, długi.
Długi? A.
Długi, ja się w tych piaskach tam zakopałem. No i teraz tak.
Fajnie cię widzieć, ale konisko z ciebie. Ja pierdolę.
Spoko, do czasu.
<laughs>
Ja nie mam doświadczenia, wiesz, ty.
No ty bardziej szosa, nie?
Ja pół życia przy parapecie jeździłem. Triatlonem, wiesz.
A.
Na trenerze. Moc jest, ale co z tego?
No. Że będziesz jechał jeszcze jedną rundę. O.
Ale, ale.
Uwaga. O.
Ale o pomce powiedziałeś za późno.
<laughs> No wie, czemu inni mają mieć łatwiej niż ja? Spokojnie, zaraz się zacznie. <laughs> Co tam?
Tu ostrożnie. No moc masz.
Próbkę mieliśmy na pięcioosobową, ale podpadali chyba. Na podjazdach, no dziwo.
He. Lewa, lewa. Lewa. Lewa, lewa. I tu, tu. Prosto.
Yeah. Sometimes I get so mad, there's no controlling me. My thoughts get so bad, I'm like, I might grab a bat, I don't know. My wrath, my blood boils over like, oh God, here goes. I lost all feeling from my head to my toes. You said some shit that I can't let go, so just stay tuned for the rest of the show.
Lewo, prawo.
So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change. Cause I know you got me f***ed up, let me show you what's up. Cause enough is enough. I'll take a face full of pavement just to make a statement. I know there's no turning back. Oh God, Wasted, so mad I can taste it. I know there's no turning back. I'll do what it takes, I ain't making mistakes like that. I'll bleed on your face to make you go take it back. I lose my shit, I go crazy when I'm mad. And now you go wish you would shut the fuck up real bad. And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back.
Dobra, póki jestem sam, to tak, ponad dwie godziny, sześćdziesiąt pięć kilometrów, średnia trzydzieści jeden i pół, czyli ciut więcej niż zakładałem, więc e, fajnie. dwieście dziewięćdziesiąt mocy znormalizowanej. Przyznam szczerze, że myślałem, że będzie trochę więcej. Po, po Predatorze już takie waty były fajne, a dzisiaj jakoś tak średnio się kręci. Ale powiem wam, że teraz po tej godzinie pięćdziesiąt złapałem jakiś taki fajny rytm i nawet dobrze mi się jedzie. Nawet kolega, który wydawał się ode mnie ciut mocniejszy, e, został na razie, ale to na piaskach. Zobaczymy, teraz jest długa prosta po asfalcie, później ala shooter i patrzymy, co z tego wyjdzie. O, dobrze, oby tak noga skręciła do samego końca. Jadę, babcia, jadę! Jadę, jadę! Ewo ja!
And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back.
O Boże, aż mnie trzęsie na myśl, że jeszcze raz muszę przejechać ten odcinek. O Jezu, to będzie rzeźnia. Starać się tutaj mocno nie zakwasić, jakoś to przejechać. Na, na objazdach nie przejeżdżałem tutaj bokiem, bo jeszcze nie było tak rozkopane, ale teraz to jest masakra. O! Dobra, tu widzę chyba na lewo wszyscy. To ja też pojadę. O, no trochę nie będę się dziwił. Ja wiedziałem, że tak będzie. O. Jadę, kurwa, zejdę. O. A, żeby skurcze nie złapały. O.
I'll take smoke, I'ma poke a hole through you, choking's overdue. Come at me and you won't get any older, dude. Crack your holder too. Heating up inside of me, blood so violently, thanks for trying me. Now it's finally time to see how this rivalry becomes my dynasty.
Oh God, adrenaline wasted, so mad I can taste it. I know there's no turning back.
Dobra, trzy godziny minęły, średnia ponad trzy dychy jeszcze. Mam kompanów. Dobrze się z nimi jedzie. Oby tak dalej.
I'll do what it takes, I ain't making mistakes like that.
Uwaga, lewo!
I'll bleed on your face to make you go take it back. I lose my shit, I go crazy when I'm mad. And now you gon' wish you would shut the fuck up real bad. And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back. And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back.
Witamy kolejnego zawodnika na mecie. Numer trzysta osiemdziesiąt dziewięć, Wrona Patryk. I kolejny zawodnik trzysta dwadzieścia siedem.
Dzięki.
Kolejna zawodniczka
Dobrze? No dobrze, nie wiem.
Kowalska Klaudia.
Zmęczony?
I numer sto piętnaście Kubala Tomasz.
Tak. Pierwszy start w tym roku, gdzie mam skurcze.
Moje gratulacje.
Hej. Wzajemnie. O, no daj buziaka.
Nie. Nie, dzięki. Ale ty jeszcze jesteś czysty, inni wyglądają gorzej.
O, a ty nie miałeś gdzieś jechać?
Ja wczoraj byłem i czwarty skończyłem.
Aha.
<laughs> Jak ci poszło?
A, no nie wiem.
Wiadomo?
Nie wiem.
Jak tam oponka? Przydała się?
Nie no, chyba daleko jesteś.
Chyba przydała, co?
Tak. Jo. No, to jest szeroka opona.
Aha.
O!
Słyszałem, że ten, masakra.
Ta, taka ten, noga, że...
Ale ładnie, ładnie, długo jechaliśmy razem, więc super.
Ktoś obojczyk złamał na trasie.
Ale warto było się zaczepić, tak to byś miał gorzej.
No bo... Powiedz mi, jak ci się jechało na tym rowerze?
O, ciężko, ciężko.
Na tej ten? Jaki dystans?
sześćdziesiąt trzy, tak? Ten średni był.
sześćdziesiąt trzy. O kurde, to co było chłodzone trochę?
No, było.
<laughs> Nie dziwię się, no ale dobrze. Ukończone szczęśliwie.
Ale się udało, ukończone.
Gratulacje. Ale wiedziałeś, co cię czeka tutaj w ogóle, czy?
No, myślałem, że będzie mniej tych piasków.
Aha.
Ale się okazało, że jednak było.
<laughs> Kiedyś mi ktoś powiedział, to nie myśl, tylko sprawdzaj, kurde.
No, ale trochę ten, trochę chyba była zmieniona coś trasa, nie?
<laughs> Tak, była, niestety była.
Bo inaczej nawigacja pokazywała, a inaczej ten.
Tak, tak, tam niestety... Nie, niestety musieli ominąć jeszcze jeden kawałek. Dobra, zostało mi sześć procent baterii, więc szybkie takie podsumowanko. Ogólnie jestem bardzo zadowolony. Jestem jedenasty albo dwunasty w Open i czwarty bądź piąty w kategorii wiekowej. Więc naprawdę według mnie super wynik. Minimum e, zrobione, czyli średnia ponad trzydzieści kilometrów na godzinę. Co według mnie, no nie wiem, jak na amatora to nie było takie, takie proste i oczywiste. Ale no dobrze było, dobrze. Jakoś miałem nadzieję, że pojadę ciut mocniej, ale jakoś ta noga dzisiaj tak nie, nie kręciła od, fajnie od samego początku. Na drugim kółko zaczęło trochę kręcić się trochę lepiej. Tam cały czas od startu mijałem się z jednym zawodnikiem. E, To on na piaskach zostawał, to na, na prostych mnie doganiał i tak w kółko się jakby rotowaliśmy. Finalnie dojechało do mnie dwóch zawodników, którzy no fajnie, że się pojawili, bo później po zmianach mogliśmy pojechać trochę pod wiatr. Jeden zgubił korbę. <laughs> No i tutaj na finiszu jeszcze udało mi się ograć jednego zawodnika, bo przycisnął przed płytami betonowymi, ale chyba na płytach betonowych trochę wymiękł. Ja poprawiłem na, na płytach i dojechałem, mówię, chyba jedenasty albo dwunasty w Open. No dla mnie super wynik. Dobrze było, fajnie. A piszcie w komentarzach, jak wam się podobało. Myślę, że komentarze odnośnie <laughs> trasy będą ciekawe, ale no, wiadomo, jeszcze się nikt nie urodził, co każdemu dogodził. Dobra, jadę do domku, bo dzisiaj jadę na Śląsk. Za dwa dni do Szklarskiej Poręby. Nie wiem, czy tam biorę kamerę, czy nie. Może sobie trochę odpocznę od tego wszystkiego. Materiałów mam za dużo ponagrywanych, nie mam nawet kiedy tego obrobić. No, dobra. Dajcie znać w komentarzu. O, piaski. Dawno nie jechałem po piaski. No. I do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się. Piąteczka.
And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back. And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back.